Dobry wieczór Państwu. Cały czas udowadniamy i z tego się bardzo cieszę, że jesteśmy zespołem, że jesteśmy kolektywem, że nie załamujemy się. Przegraliśmy ostatnio mecz u siebie. Duży wpływ na to miały zarówno kontuzja Bena Richardsona, jak i to, że Adris De Leon nie mógł wystąpić w tym meczu. Dzisiaj wystąpiliśmy już w pełnym składzie. Wielkie zaangażowanie, gratuluję zawodnikom, poświęcenie. Wygrać tutaj na Kociewiu to nikomu nie jest łatwo. Wszystkie zespoły, nieważne jakie mają miejsce w tabeli. Trener Gronek fantastycznie prowadzi ten zespół w tym sezonie. Są rewelacją ligi. Są klasyfikowani przez obserwatorów tej ligi jako pierwszy zespół za tą piątką, która stanowi o sile tej ligi. Także to zwycięstwo bardzo cieszy, gratuluję. A szczególnie specjalnie chciałem podziękować mojemu asystentowi Michałowi Dukowiczowi, ponieważ niestety choroba mnie dopadła w ostatnich dniach po meczu i bardzo mało uczestniczyłem w zajęciach treningowych po ostatnim spotkaniu. Michał wykonał świetną pracę, przygotował zespół, przygotował scouting, także bardzo się napracował i na pewno na to zwycięstwo cały zespół, zarówno chłopcy, jak i ja, naprawdę jesteśmy mu wdzięczni. Cieszymy się, jesteśmy cały czas w grze. Będziemy się przygotowywać do następnego meczu.
Trener przedstawił tutaj kontekst, jak wyglądało to przed meczem. Ja tutaj parę takich łyków statystyki, żebym tak powiem, ponieważ przede wszystkim co się rzuca w oczy, to są punkty z ławki. My mieliśmy 54 punkty, zespół z Polpharmy 14. Zespół z Polpharmy wiadomo, że bardzo szybko gra koszykówkę, a jednak punkty z szybkiego ataku my mieliśmy 20-18. Punkty drugiej szansy, których dosyć mocno się obawialiśmy, ponieważ jest to zespół, który dosyć mocno idzie na zbiórkę, 14-2, więc to pokazuje, jakim byliśmy dzisiaj zespołem, jak chcieliśmy wygrać, jak walczyliśmy, mimo tego początku troszeczkę słabego, ale pozbieraliśmy się. Później myślę, że kontrolowaliśmy ten mecz. Bardzo się cieszę z tego zwycięstwa, ponieważ trener powiedział, że Polpharma jest takim czarnym koniem tego sezonu. My pokonaliśmy ich w Polpharmie w Starogardzie, więc teraz można powiedzieć, że my jesteśmy tym czarnym koniem i chcemy po prostu do końca być groźnym dla każdego. I myślę, że tak będzie.
Pytanie do pana trenera. Jak pan skomentuje losowanie Pucharu Polski?
Szczęśliwe dla Polpharmy.
<clears throat> My się bardzo cieszymy, że mimo wszystkich kłopotów, mimo wszystkich problemów związanych z naszym klubem, z naszą grą, wiele się o nas mówi w różnym świetle. My jako zespół i ja jako trener z tego się bardzo cieszę. Zarówno w zeszłym roku, jak i w tym roku wprowadzam zespół w tej <clears throat> środkowej fazie sezonu do fazy Pucharu Polski. To jest dla nas duże wyzwanie. Dla naszych zawodników to jest nagroda za ciężką pracę, za wygrane mecze i za to, że ciężko pracują i będziemy mieli szansę pokazać się w meczu. My akurat gramy z Toruniem. Wydaje mi się na tą chwilę na pewno top topów, jeżeli chodzi o polską ligę. Zakup teraz Damiana Kuliga, uzupełnienie, zespół, ale my graliśmy z nimi wcześniej, udało nam się wygrać w Dąbrowie Górniczej. Puchar Polski rządzi się swoimi prawami, tutaj się nie liczy ani to, co było wcześniej, ani to, co będzie potem. Jest jeden mecz, kto wygrywa, przechodzi dalej, później się liczy następny mecz i tak dalej, i tak dalej. Także na pewno podejdziemy do tego meczu skoncentrowani, przygotowani i zrobimy wszystko, żeby wypaść jak najlepiej.
Bardzo lubię tutaj przyjeżdżać. Taki teraz jest dosyć popularny na Facebooku i ten 10 lat challenge i tak właśnie patrząc przez te lata, ta publiczność się tutaj nie zmienia. Dalej jest to dosyć gorący teren, a ja ze względu na swoje doświadczenie, swój wiek, lubię przed taką publicznością grać, ponieważ nie trzeba się dodatkowo mobilizować. Dzięki trenerowi Gronkowi, dzięki zawodnikom grają fajną koszykówkę, więc fajnie się to ogląda. Dlatego tych kibiców tutaj przychodzi bardzo dużo, z tego się cieszę. Oby takie mecze coraz więcej.
Są jeszcze jakieś pytania?
Tak, jeszcze poproszę do pana trenera, bo jeśli mnie pamięć nie myli, to rozmawialiśmy po meczu w hali stulecia, tam wygraliście. Wygraliście chyba w Gdyni z Arką i wygrywacie tutaj, czyli wraca pan na Pomorze i wygrywa pan trzy mecze. Jakiś patent, jakieś takie chyba dodatkowe fluidy przywozi pan tutaj do miejsca, gdzie przecież pan sukcesy święcił przez lata.
No i ja jestem nie z urodzenia, ale z miejsca zameldowania Sopocianinem, także jestem tutaj związany z tym miejscem. Na pewno jestem związany z Sopotem i z historią tego klubu. Byłem tam przez kilka lat. Wtedy, kiedy liczyliśmy się w Europie, zdobywaliśmy Mistrzostwo Polski, to wspaniały czas. Zawsze pamięcią wracam do tamtych dni. Wielu przyjaciół, także na pewno cieszę się, ale tak jak Bartek powiedział, z którymkolwiek zespołem tutaj nie przyjeżdżałem, czy Teraz w poprzednich latach z Toruniem, czy wcześniej na samym początku z zespołem Prokom Trefl Sopot, czy później z Turowem Zgorzelec. Tutaj się zawsze trudno grało, tutaj zawsze był ten kociewski kocioł. Zawsze ta atmosfera była sportowa, kibice są bardzo wrażliwi na wszelkiego rodzaju sytuacje na boisku, dają upust swoim emocjom i to jest bardzo, bardzo fajne. Mecz mimo wszystko wydaje mi się w przyjaznej atmosferze i wydaje mi się, że z przebiegu całego spotkania zasłużyliśmy na to zwycięstwo.
Dobry wieczór, witam wszystkich. Gratulacje za naprawdę dobry występ dla Dąbrowy Górniczej, dla trenera Jacka Winnickiego, który przygotował swój zespół bardzo dobrze. Myślę, że mieliśmy bardzo dużo problemów w tym meczu, jeżeli chodzi o grę 1 na 1. Za dużo zostało miniętych zawodników, no i potem z odrzucenia wiadomo, że to są zawodnicy na takim poziomie, na którym grają i z takim doświadczeniem, że trafiają otwarte rzuty. Podpisali też nowego zawodnika, który dał nową energię dla zespołu. No i oczywiście tak naprawdę oprócz skuteczności uważam, że ta nasza gra niczym się nie różniła. Uważam, że zaatakowaliśmy też bardzo dobrze te punkty, które sobie założyliśmy wcześniej. I tyle, dziękuję bardzo.
Dobry wieczór. Także gratulacje dla zespołu z Dąbrowy. Zagrali bardzo dobre spotkanie. Jeżeli chodzi o nas, to w ataku oprócz skuteczności nie możemy sobie zbyt dużo zarzucić, bo 99 punktów przy takiej skuteczności za 3 to naprawdę sporo. Tak jak trener powiedział, trochę za dużo przegraliśmy pojedynków 1 na 1, ale też Dąbrowa po tych pojedynkach gdzieś tam oddawała trudne czasem rzuty z półdystansu, trafiali na dobrej skuteczności te rzuty. No i takie dni się zdarzają, że im wpada, nam nie wpada i taki mamy rezultat. Dziękuję bardzo.
Tak, jeśli mogę prosić, panie trenerze. Trener Jacek Winnicki powiedział, że komentując losowanie Pucharu Polski, że mieliście szczęście trafiając na Legię Warszawa. Chciałbym, żeby pan to skomentował.
Ja myślę, że każdy z tych zespołów, który jest w tej ósemce, będzie walczył o zwycięstwo w tej pierwszej rundzie, w drugiej, w trzeciej, jeżeli ktoś dojdzie, mówię o rundach pucharu oczywiście, czyli ćwierćfinał, półfinał i finał. Wiadomo, że to jest turniej, który tak naprawdę żyje swoimi prawami. Pierwsza rzecz, druga rzecz, myślę, że tak jak powiedziałem, te 8 zespołów, które tam są, każdy z tych zespołów zasłużył na to, żeby być w tym Pucharze Polski i uważam, że każdy z każdym, jeżeli będzie grał, to tam będzie walka do ostatniej minuty i tutaj nie ma nie wiadomo jakiej różnicy, jeżeli chodzi o granie jednego czy drugiego zespołu.
Jeszcze jeżeli mogę odnośnie meczu, bo pan mówił, że przegraliście tę grę 1 na 1, a ja mam taką refleksję i takie wrażenie, że pojechaliście do Włocławka, pojechaliście do Torunia walczyć naprawdę z silnymi zespołami, a w momencie, kiedy trójka nie siedzi, a dzisiaj nie siedziała, bo tam jest 7 chyba na 23, jeśli dobrze pamiętam, czy 7 na 25, to wtedy zespół przegrywa te mecze z rywalami, z którymi no, powinien jednak może nie tyle wygrywać, ale nawiązywać dużo taką większą walkę. Jak pan to widzi? Czy faktycznie trójki was utrzymują przy życiu i przy zwycięstwach?
A myślę, że każdy zespół w dzisiejszej koszykówce trójki utrzymują tak naprawdę przy życiu i ja uważam, że jeżeli byśmy rzucili tak jak Dąbrowa Górnicza na 44% za 3, to byśmy nie przegrali tego meczu. Zdobyliśmy więcej punktów z pomalowanego, a myślę, że zawodnicy są na tyle mądrzy, że rozpoznali, że nie mogą trafić trójki, więc tutaj naprawdę dla nich duża pochwała za to, że rzuciliśmy 37 rzutów wolnych. O czym świadczą dwie rzeczy tak naprawdę. Nasze tempo gry, które utrzymaliśmy, druga rzecz, że zaczęliśmy penetrować, kiedy te trójki nie wpadały. Natomiast to jest trzeci mecz, gdzie nie możemy trafić tych trójek i trzeci przegrany, bo zaczęło się wszystko tak naprawdę od Warszawy, gdzie w każdym z tych meczów jesteśmy poniżej 30%. Więc ja uważam, że system jest prosty. Musimy rzucać więcej, trenować więcej i zaczniemy trafiać.
Mogę pana jeszcze pomęczyć?
Oczywiście.
Adam Bręk, ostatnio jego wartość w zespole wzrastała. Dzisiaj, jeśli dobrze pamiętam, to nie dostał szansy albo dostał bardzo mało szans. Chyba nie dostał. Z czego to wynikało? Był jakiś zamysł, z którego jakby nie dostał szansy w tych trudnych momentach?
Ja uważam, że ci zawodnicy, którzy byli na boisku, zrobili swoją pracę na tyle, ile mogli. Natomiast Adam Bręk nie dostał szansy ze względu na to, że nie skorzystałem z niego w pierwszej rotacji, jeżeli chodzi o pierwszą połowę i na początku drugiej połowy, no i potem dawanie gracza w czwartej kwarcie, kiedy jest minus tak naprawdę z wynikiem, to nie jest gracz, który jest doświadczony i nie uważałem, żeby zmienił spotkanie. Może się myliłem, tego nigdy się nie dowiemy. Natomiast ja podjąłem taką decyzję świadomie i tyle, co mam do powiedzenia.